Nazywam się Damian Derdas, jestem grafikiem. Ukończyłem trzeci rok studiów i obroniłem licencjat w AHE. Zdecydowałem się wybrać studia na kierunku grafika, ponieważ już od dziecka fascynuje mnie świat grafiki, malarstwa, a także rękodzieła. Szukałem najpierw w okolicy mojego miejsca zamieszkania i w pobliskich miastach, ale okazało się, że tylko w Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej jest taka możliwość. Na uczelni mam jedną znajomą studentkę, która zna dobrze alfabet migowy. Jest dla mnie nieocenioną pomocą i kiedy potrzebuję coś załatwić, wiem, że mogę liczyć na jej wsparcie. Mam także bardzo dobre relacje z innymi studentami, którzy studiują razem ze mną. W razie potrzeby piszemy między sobą wiadomości na kartce i w ten sposób rozmawiamy. To jest naprawdę fantastyczne. Nie zawsze mogę korzystać z gotowych, kupowanych narzędzi, ponieważ są poza zasięgiem moich finansów. Był taki moment w trakcie studiów, że postanowiłem samodzielnie wykonywać narzędzia. Na przykład do wykonania prasy graficznej użyłem laminatora, a do wykonania kopioramy użyłem starą szafkę i lampki LED. Samodzielnie zrobiłem także ramkę do sitodruku i dzięki temu między innymi mogłem zrobić koszulkę, którą mam teraz na sobie. W wolnym czasie lubię opiekować się moimi roślinami, podlewać je i obserwować, jak rosną. Bardzo mnie to uspokaja. Lubię też spacery w parku, podczas których bardzo chętnie fotografuję. Często są to zdjęcia abstrakcyjne w swojej formie. Od niedawna próbuję także malować obrazy. Mam taki plan, by wkrótce zacząć je sprzedawać.
Moja praca dyplomowa jest związana z językiem migowym. To jest język mojej kultury i mojego codziennego życia. Chciałem pokazać go ludziom słyszącym, ale też ludziom, którzy nie słyszą. Wykonałem 10 plakatów różnymi technikami, pokazując alfabet języka migowego, który jest związany z emocjami i określającymi je kolorami. W ten sposób połączyłem ze sobą dwa światy. Świat osób głuchych i świat osób słyszących.
Na dyplom oceną bardzo dobry z wyróżnieniem.
Gratulacje.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy za
Czy pan przyjdzie do nas na drugi stopień?
Takie są plany.
Bardzo się cieszę i gratuluję raz jeszcze.
Na studiach magisterskich chciałbym zająć się fotografią i projektowaniem graficznym. Zdecydowanie będę kontynuował studia na Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej, bo to, co mnie tutaj spotkało, ta dostępność i zapewnienie tłumacza powoduje, że nie wyobrażam sobie studiowania w innym miejscu. Nazywam się Damian Derdas. Studiuję bez względu na codzienne wyzwania.